Na otwarcie obrazu, kto nie ma chorych kolan, klękamy, oddając cześć Jezusowi Matce Bożej.
Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Moi drodzy, w dwóch językach, ponieważ łączą się również z nami ci, którzy są w Italii, którzy również każdego dnia są w tym miejscu. Allora si stanno collegando anche le persone dall'Italia. Dzisiaj, moi drodzy, w tym dniu szczególnym, kiedy myślami biegniemy do Matki Bożej, tam na Jasną Górę. Oggi andiamo con i nostri pensieri a Częstochowa, dove è il quadro della Madonna Nera. Dzisiejsza modlitwa nasza ma szczególny charakter, ponieważ to właśnie w tym dniu rozpoczynamy, mam nadzieję, wielkie dzieło, jakie Matka Najświętsza pragnie, aby w tym miejscu, tu, w tej małej polskiej Florencji również było. A więc pierwsze przesłanie dla Was, którzy tutaj już jesteście, studenci, i jest z nami już profesor z Rzymu, kardiochirurg, kolejni profesorowie, ale też lekarze, bo już wiem, i psycholog są tutaj wśród nas. Witam Was bardzo serdecznie i ufam, że w tym miejscu poczujecie obecność Matki. Maryi, która kocha, Maryja, która przytula Was do serca, Maryja, która mówi: jesteś moim dzieckiem. Chcę, abyś pomógł innym, ale najpierw musisz mieć w swoim sercu wiele miłości. Cari fratelli e sorelle, allora questo giorno così tanto particolare per noi, perché qui in Polonia, in questo luogo, qui a Florencja, oggi abbiamo gli studenti di medicina, è arrivato già il professore Di Donato Roberto da Roma, altri professori, c'è già anche qui medico, psicologa, ci sono quelli che sicuramente si collegano con noi, perché oggi inizio davanti alla Madonna di Buon Inizio di un'opera senz'altro molto importante, che oggi, quando festeggiamo Maria di Madonna di Częstochowa, chiediamo: Maria, donaci l'amore a questi futuri medici, donaci e riempi, chiedi Gesù di riempire i loro cuori, che possano dopo svolgere la missione come medico di amare tutti a quanti arriveranno i loro pazienti.
Więc dlatego prosimy dzisiaj, Matko Najświętsza, szczególnie weź ich w swą opiekę, ale też i tych już przyszłych pacjentów. Wy sobie zdajecie sprawę, że wy tu jeszcze jesteście, przygotowując się w uniwersytetach, a już macie pacjentów, których będziecie mogli uratować z Bożą pomocą. E io l'ho detto che loro possano già, forse sono futuri pazienti già su questo mondo, che possano salvare con aiuto di Dio. Modlimy się o pokój na świecie, o przemianę serc, w tych intencjach, które wy przynosicie w sercu. Błagamy w intencjach przede wszystkim chorych, cierpiących. Błagamy w tych wszystkich intencjach, ale przede wszystkim również o to, abyśmy byli dla siebie braćmi i siostrami, abyśmy umieli okazywać sobie dobroć, mieć otwarte serce dla drugiego. Preghiamo allora per la pace, per la conversione, preghiamo per tante persone che ci hanno chiesto la preghiera, per tutti i malati, soprattutto sofferenti, per quanti ci chiedono la preghiera. Polecamy Bogu też zmarłych z naszych rodzin. Pomyślcie o swoich bliskich zmarłych. Preghiamo per i defunti, per tutti i nostri cari defunti. O Maryjo, poprowadź ich wszystkich do chwały nieba. O Maria, accompagnali tutti in paradiso. Najpierw odmówimy modlitwę Wierzę w Boga. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczył pod Ponckim Piłatem, ukrzyżował, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno Il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente e là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Amen. Będę mówił pierwszą część w języku włoskim, to po polsku wiecie, dla Jego bolesnej męki, a wy będziecie odpowiadać: miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Allora dico italiano e poi rispondiamo in polacco. Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione,
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Trzy razy powiedzmy: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Gesù, confido in te. Gesù, confido in te. Gesù, confido in te. Santa Faustina, święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święty Ojcze Charbelu, módl się za nami. Święty Giuseppe Moscati, módl się za nami. Santa Faustina, módl się za nami. Usiądźcie na sekundę, moi drodzy, przed błogosławieństwem. Pobłogosławię na koniec tej modlitwy was relikwiami świętych. Tu święty Jan Paweł II przy ołtarzu, święty Ojciec Charbel, i przejdziemy już do naszej małej auli, gdzie rozpoczniemy uroczyście właśnie ten czas konferencji medycznych. Rozpoczniemy właśnie ten czas intelektualny, ale mszę świętą będziemy mieć o godzinie 19:30. Dzisiaj Matki Bożej Jasnogórskiej, więc szczególnie chcemy jej zawierzyć siebie. Chyba pani jest doktor też, nie? Pani lekarz, tak?
Kto z was nie, bo jeszcze ma być... Tak, już pan jest, tak, doktor? Przepraszam, bo nie powitałem, tak, ale to tak nie wszystkich was jeszcze znam. Allora, lo dico che noi adesso riceviamo la benedizione e poi Santa Messa in italiano ore 18:30, oggi nella festa della Madonna, ma dicevo che non conosco tutti questi studenti, c'è anche, sono medici. Moi drodzy, spójrzcie na ten obraz, bo nie mogę was po prostu, niech to będzie pierwszą katechezą. Questo sia prima catechesi. W ciszy patrzymy na ten obraz. Co wy, którzy musicie dokładnie być spostrzegawczy, jako lekarze, musicie, spoglądając na człowieka, który przyjdzie przed was, czasem po jego zachowaniu, ruchu, już odczytywać pierwsze oznaki właśnie jego, może nawet i choroby. Tak zobaczcie na ten obraz, co wam się rzuca w oczy. To, jakie jest przesłanie tego wizerunku. Ja wam powiem, te dwa przesłania najważniejsze z tego cudownego wizerunku Jezusa Miłosiernego. Allora, io adesso ho dato un compito primo per gli studenti, perché dicevo che se arriva qualche volta un paziente davanti, allora dovete, dopo quanto si muove, come si comporta, capire subito qualcosa, quale sua potrebbe essere malattia. Ma adesso io ho detto, voi non guardate in quel senso, ma dovete vedere particolari. Vedete l'immagine di Gesù misericordioso, cosa vi parla Gesù su questa immagine? Co mówi więc Jezus nam z tego wizerunku? Mówiła święta Faustyna, że Pan Jezus był w ruchu, kiedy go zobaczyła. On szedł, nie stał. Widzimy, Pan Jezus idzie do nas. Ma wzniesioną rękę, to znaczy, że błogosławić nas i przebaczać. Ma dłoń na sercu swoim, bo ja was kocham, dlatego wam zawsze przebaczam. Allora i primi messaggi sono proprio di quelli che Gesù in movimento viene per noi, che poi la mano benedicente che benedice continuamente, ma l'altra mano che segna il cuore e dice io vi perdono, la mano per benedire e per dare la soluzione. Ta ręka, by powiedzieć przebaczam ci, bo cię kocham. E poi anche ti perdono perché ti amo.
Ale jest tu rzecz też niesamowita. Gdybyśmy Jezusa usunęli z tego obrazu, bo Jezus ukazał się świętej Faustynie właśnie na takim tle ciemności, ale On jasny. Gdy usuniemy Go, nie zostaje nic, tylko ciemność. Nie ma nic, jest pustka. Ecco questo messaggio. Se uno toglierebbe Gesù qui, toglierebbe da questa immagine, resta solo il buio, niente, il vuoto. Ricordiamoci, se uno lascia Cristo. A więc, moi drodzy, to jest to przesłanie bardzo ważne. Nic tutaj wtedy nie pozostanie, tylko pozostanie pustka. Ecco. A teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo i przejdziemy, ci spostiamo per la conferenza adesso, prima canto. Pobłogosławię w czasie tego śpiewu. Benedico in questo momento di ringraziamento.